Czujesz w sercu tamto dobrze znane kłucie, kłucie, kłucie chyba.
Agnieszka Grochowicz, autorka tekstów, kompozytorka, piosenkarka. Jest absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Odwiedziła Legnicę ze swoim autorskim recitalem.
Nie korzystasz z życia, demonicznych uciech. Czujesz w sercu tamto dobrze znane kłucie.
Koncert nie pozostawił żadnych wątpliwości, że scena jest jej żywiołem.
Zafundować krótki urlop od faktów urodzenia. Krótki urlop od faktów, aktów, faktów, aktów. Krótki urlop od faktu urodzenia.
Na scenie w ogóle bardzo dobrze czuję, od kiedy w pewnym momencie <clears throat> gdzieś tam podczas przygotowywań do egzaminów do szkoły teatralnej pokonałam tremę, która mnie zżerała w sposób straszliwy. Od kiedy ta trema została pokonana, ja się na scenie w ogóle dobrze czuję. To też <clears throat> dobrze się czułam i na scenie Teatru Bagatela, gdzie trafiłam zaraz po zakończeniu studiów w Szkole Teatralnej w Krakowie, jak i na scenie estradowej, czyli bardziej związanej z piosenką, na którą trafiłam zaraz później i właściwie tam głównie zagościłam. Z Teatrem Bagatela współpracowałam przez czas jakiś, natomiast potem moja droga powiodła mnie w kierunku piosenki. Tak moje losy się poukładały. To też nie jest to kwestia tego, gdzie się lepiej czuję, tylko wypadki losowe sprawiły, że jestem tam, a nie gdzie indziej, dlatego że zaczęłam pisać nagle teksty piosenek i trafiłam do takich kompozytorów, z którymi współpraca była wielką przygodą. Byłam po prostu bardziej niezależna w ten sposób, niż gdybym zwyczajnie była aktorką. Ale nie wykluczam działań teatralnych, nie, nie, broń Boże.
Wspomniała Pani o kompozytorach. Chciałabym zapytać o współpracę z Mirosławem Czyżykiewiczem.
No, współpraca polegała na tym, że dzięki gdzieś koncert Mirka niebywale wpłynął na mnie, któryś koncert w Krakowie i na tyle stał się inspiracją to, co on śpiewał, jego teksty, teksty Józefa Brodzkiego w tłumaczeniu Barańczaka. To wszystko stanowiło jakąś niebywałą całość i niebywałą całość inspirującą. To gdzieś pozmieniało mój świat kompletnie.
I ja wyszłam kimś innym z tego koncertu i zaczęłam pisać po tym koncercie teksty piosenek. Zawsze coś pisałam, ale nigdy nie były to gotowe formy. A tutaj wyszłam z tego koncertu, dobę później zaczęłam pisać gotowe teksty piosenek. Potem się okazało, że różni kompozytorzy chcą pisać i to są kompozytorzy, którzy współpracowali z Osiecką, z Koftą, więc no ahoj przygodo, to było niebywałe doświadczenie. I z Mirkiem napisaliśmy jedną piosenkę, A kiedy, tak, więc tutaj też no, taka wielka radość, że coś takiego powstało, bo dla mnie Mirek jest postacią niezwykle ważną. To jest jeden z fundamentów naszego środowiska piosenki literackiej, ewidentnie, więc cieszę się, że było nam dane spotkać się, że było mi dane zająć się tym, czym się zajęłam i że on maczał w tym palce i że napisaliśmy tę piosenkę, bo to jest jakieś tam świadectwo tego spotkania.
Agnieszka Grochowicz pochodzi z Warszawy, obecnie rezyduje w Krakowie. Jej utwory emitowane były przez wiele rozgłośni radiowych, m.in. w Trójce i Radiu Kraków. Jej piosenki były śpiewane przez wiele osób na festiwalach piosenki artystycznej. Ukazały się także na płytach innych artystów, m.in. Kamili Klimczak z Piwnicy pod Baranami oraz na płycie Krakowscy Artyści na 750-lecie Krakowa.
I byś tam powracał co dzień. Zbuduję ci dom na gwieździe, zbuduję dom na księżycu, zbuduję dom w siódmym niebie, zbuduję, lecz nie w tym życiu. Trudno zamieszkać pod adresem z tobą, sufitem, ścianą, oknem, lecz skoro sama jestem deszczem, nie zmoknę, nie zmoknę, nie zmoknę.
Mnie interesują wszelkie sceny, a szczególnie sceny, za którymi idzie możliwość spotkania się z ciekawą publicznością. Oczywiście grywa się i w klubach, gdzie część osób słucha, część nie. W sytuacjach bardziej teatralnych, takich jak ta tutaj dzisiaj, w sytuacjach takich jak Piwnica pod Baranami. Ostatnio wystąpiłam też w koncercie dla Piotra S. w teatrze imienia Juliusza Słowackiego, właśnie z Piwnicą pod Baranami. Miałam też recital w piwnicy. To przestrzenie są bardzo różne. Czy ja bym chciała gdzieś wystąpić? Ja bym chciała jeszcze przyjechać do Legnicy i wystąpić na scenie teatralnej z moim recitalem brechtowskim tutaj w teatrze i myślę, że to byłby dobry pomysł i byłoby nam miło, myślę, i nam, i publiczności, bo to jest bardzo taki dynamiczny i ciekawy koncert. A jeśli chodzi o współpracę, no mi się marzy jeszcze spotkanie z kilkoma kompozytorami, niewątpliwie. Ja marzę o spotkaniu z Janem Kantym Pawluśkiewiczem, z Włodzimierzem Korczem, z Katarzyną Gertner.
No, marzę o tym. Niektóre z marzeń się już spełniły, ponieważ ja współpracuję z Zygmuntem Koniecznym, z Andrzejem Zaryckim, z Ewą Kornecką, z Januszem Grzywaczem. No, to jest rzeczywiście no, czołówka kompozytorów piosenki polskiej. Jest jeszcze kilku, a Zbigniew Preisner, no, jest jeszcze kilka tych nazwisk niebywale dla mnie ważnych, osób, na których piosenkach ja się wychowałam i którzy są dla mnie niezwykle istotni. Ale proszę też nie zapominać, że to jest niezwykłe szczęście, że jest też dostęp do młodych, fantastycznych młodych kompozytorów i ich piosenki też będziemy dzisiaj prezentować. Czy to jest piosenka kogoś tak młodego jak dwudziestolatek z drugiego roku Akademii Muzycznej w Krakowie, czy ktoś tak jeszcze ciągle młody jak 33-latek też z Krakowa, czy wreszcie ktoś podchodzący pod 40, dalej młody kompozytor. Wiedzą Państwo, jak to <laughs> wygląda w tej chwili. W tej chwili, ponieważ tak trudno się przebić, to wszyscy są młodymi wykonawcami. <laughs> Ale to dobrze, bo niech nam ta młodość sprzyja. <laughs>
Żyłam bardzo często nocą, patrząc ukradkiem w stare okno, przez które wpuszcza się po cichu sny.
A jeśli chodzi o teksty, ich nastroje, bardzo dużo z nich jest smutnych. Czy uważa Pani, że właśnie na przykład cierpienie umacnia człowieka i czy dlatego tak jest ono dla Pani tak dużym natchnieniem?
Pierwszy odruch byłby taki, żeby powiedzieć, że najlepiej by było, żeby żadnego cierpienia nie było. Czy ono umacnia człowieka? Myślę, że nie da się ukryć, że tak. Teraz, czy jest konieczne i potrzebne? Nie. Uważam, że jest kompletnie niepotrzebne, niekonieczne i bezsensowne. A że istnieje, istnieje, jak mnóstwo innych rzeczy. Współistnieją obok siebie rzeczy piękne i rzeczy trudne. Łatwiej jest mi pisać o rzeczach trudnych niż rzeczach łatwych. I ja uważam, że takie przestrzenie metafizyczne przemijania i różnych spraw, na które do końca wpływu nie mamy, są o wiele czymś ciekawszym, bo to są rzeczy, z którymi my się musimy mierzyć. Więc ja się z tym mierzę jako autor tekstów i jako wykonawca. Wykonywanie takich radosnych piosenek niespecjalnie... My trochę oszukujemy muzyką, bo połowa naszego repertuaru to są bardzo radosne, swingowe albo jakieś takie wręcz czasami do tańca utwory, ale jak się wsłuchać w tekst, to nie będzie zbyt wesoło. Ja nie jestem pesymistką, to nie jest to. Po prostu bardziej mnie interesują te trudne tematy. No poza tym, jak już wspomniałyśmy o tym, ojcem chrzestnym mojego pobytu na scenie jako barda jest Mirosław Czyżykiewicz, a to nie jest wesoła szkoła. <laughs>
Noc Stała nas przy stole, a że trochę chciały boleć, jakieś wino pogodziło nas do snu. Potem cicho wyszły oknem ciut pijane, ale lotne. Mógłbyś przysiąc, nigdy ich nie było tu. Chciałaby zostać, chociaż wcale nikt by ich nie żegnał z żalem. Jak powiedzieć im, że chęci nie mam, by gadać o tym, co za przeszłe, chociaż wciąż pamiętam jeszcze kalejdoskop czarno-białych dni.
Jest Pani laureatką wielu konkursów, ale też finalistką i laureatką, między innymi nagrody w Australii. Czy są jeszcze jakieś konkursy, które chciałaby Pani wygrać, które byłyby dla Pani naprawdę wyjątkową nagrodą?
No, zastanawiam się nad pojechaniem jeszcze na przegląd piosenki aktorskiej do Wrocławia, aczkolwiek nie zakładam, że jest to 100-procentowa konieczność. Zastanawiałam się nad tym. Miałam też jechać na festiwal Bardów Oppa do Warszawy, ale nie starczyło mi czasu, bo ja przy okazji jestem też wykładowcą prywatnej szkoły aktorskiej SPOT w Krakowie i tam bardzo dużo uczę i też młodych ludzi piosenki, monologów scenicznych i nie za bardzo też starczyło mi czasu. Poza tym ciągle są jakieś koncerty i chciałam pojechać, ale głównie interesuje mnie wykonywanie swojego repertuaru przed publicznością i spotkanie z człowiekiem, raczej niż stawanie w szranki z innymi ludźmi. No to tak mniej mnie interesuje chyba. Ja mam za sobą trochę konkursów w różnych miastach i chyba już starczy. Gdzieś tam i tę nagrodę prezydenta miasta Krakowa, stypendium twórcze i kilka festiwali piosenki literackiej i może starczy, aczkolwiek myślałam, brałam pod uwagę, tylko to nie jest jakaś moja ambicja, bo są różne rzeczy, bardziej komercyjne, mniej komercyjne. To jest w sferze takich znaków zapytania, nazwijmy to.
Odchodzę z tego miasta i nie zatrzymuj mnie i nie mów mi, co robić mam. I nie mów mi, co, jak i gdzie. Zostajesz sam.
Zupełnie sam.